Yy, tak cię chciałem zapytać, przyjacielu, jeszcze, yy, żebyś, znaczy proponuję ci po prostu taką chwilę, chwilę dla wyobraźni. Yy, proszę cię, wyobraź sobie, w jaki sposób zareagowałby świat, jak, w jaki sposób za, rzeczywistość by odpowiedziała na takie nasze działanie, kiedy... Bo w ogóle zobacz, jest człowiek, który ma jeden konkretny talent. Skupi się na czymś konkretnym, w jakiejś jednej dziedzinie i jest geniuszem w tym. Po prostu jest geniuszem. No nie ma po prostu, no nikt tego nie zrobi tak jak on. Jest geniuszem w tej jednej konkretnej dziedzinie. Ale gdziekolwiek się nie ruszy, jakby dwie lewe ręce, no po prostu, no nie radzi sobie z niczym innym, nie? Ale tu jest geniusz. W tej jednej dziedzinie jest po prostu geniuszem. Drugi człowiek z kolei wszystko ogarnie. Wszystko po trochu. Wszystko po trochu. Nic na sto procent, ale wszystko po trochu ogarnia. I teraz pytanie, jakie, jakie to ma znaczenie w ogóle? No i co? No i co z tego, nie? No nic z tego. Ale zastanów się właśnie nad tym. Wyobraź sobie, jak zareagowałby świat, w jaki sposób rzeczywistość tobie odpowiedziała, gdybyś po ludzku się kurwa nauczył, zwyczajnie się nauczył, albo przypomniał sobie, nawet nie nauczył, bo my to umiemy, wymieniać się ze sobą talentami, yy, życzliwi być dla siebie, pomagać sobie po prostu, po ludzku. I wyobraź sobie, albo czy jesteś sobie w stanie w ogóle wyobrazić jakieś miejsce dla systemu tam, w takim świecie? Znaczy, dobra, nie, wyle, nie, nie wybiegajmy za daleko, po prostu wyobraź sobie, w jaki sposób rzeczywistość by ci odpowiedziała, nie? Jakby ci świat po prostu zareagował na to? Gdybyśmy zaczęli, mając świadomość tego, że jesteśmy wszyscy utalentowani w jakiś sposób, mniej, więcej, nieważne kto w jaki, no nie ma to znaczenia po prostu. Różnorodność to jest właśnie to, co, to kurwa, no nie ma nic piękniejszego w żadnym wypadku, nie? I każdy nagle się, wiesz, zaczyna wymieniać talentem i tak dalej. Każdy sobie pomaga czymś, każdy jest czymś dobry. Dobra, bo miały być dwa słowa. Wyobraź sobie tylko, w jaki sposób świat by ci odpowiedział. Co by się stało? Jakie by były konsekwencje tego, żebyśmy zaczęli w ten sposób żyć? Jakie pieniądze, jakie systemy w ogóle zewnętrzne, no, no po co?
Rzecz prosta. Taka rozkminka po prostu. To jest bardzo przyjemna, bardzo przyjemna chwila wyobraźni, naprawdę. Zamknij sobie, przyjacielu, oczy. Oddychaj. I na te parę minut dosłownie oddaj się temu, tej, tej chwili wyobraźni. Co by się, przyjacielu, stało? Jakie by były, kurwa, konsekwencje tego, nie? To jest nie do pojęcia, nie? Nie da się tego wyrazić. Trzeba sobie to po prostu samemu wyobrazić, nie? Już idę sobie. Wszystkiego.